Szczerze mówiąc, jeżeli mówimy o samym
They've incited insurrection.
Must suppress this filth.
gameplayu... O, 10.
Willfulness leads to anarchy.
chapter Flash. Jeżeli mówimy o samym gameplayu, to Injustice to jest taki super mod do Mortal Kombat.
It cannot be allowed to spread.
Shielded them.
Można powiedzieć.
But are they grateful? Do they appreciate my protection?
No bo masz bardzo podobny gameplay i wszystko jak w Mortalu, tylko że postać jest DC.
No. They whine, complain, side with those criminals. If they prefer chaos, I'll give it to them.
A no tak, przecież tu chyba finał będzie, że Superman kontroluje Doomsdaya, nie?
Metropolis and Gotham, I'll flatten them.
I z nim będziemy walczyć, jakoś tak.
Set an example. Then, the dimension these duplicates came from, pay for interfering.
W każdym razie, coś mi się kojarzy, że final to jest właśnie z Doomsdayem walka.
Wait, we're wiping out whole cities? Invading worlds and other dimensions?
Chcesz napaść światy w innych wymiarach?
You have a problem, Billy.
Billy?
Well, yeah. It's crazy. It's going too far.
O, jak już nawet zła ekipa się buntuje, to coś tu jest nie tak.
Man's world is incapable of We will preserve order.
No, no, there have to be limits. Even on us. Especially on us.
That's enough!
We can't do this. Have you gone nuts? Lois would never want it. Just...
Aha, zamroził go. Nara. Sub-Zero, czy to ty? Oczy mu wypala? Nie tylko oczy, okej. Ups. Jednego mniej mamy kumpla. Zamroził. A wiecie, jakby było w Mortalu, nie? Głowa by mu wybuchła i wszystkich by
Anyone else?
pomazała krwią. Jakby to w Mortalu było.
Cyborg, Raven, take control of all media broadcasts. I want everyone to see this. Wonder Woman, Hawkgirl, Atom, you're with me. Sinestro, prepare your ground forces. Lantern, Flash, get Doomsday ready.
Mówisz, że animacje są spoko, jeżeli chodzi o DC, ale mówisz, Westian, o tych na przykład, tam jest coś takiego jak Teen Mutants, czy coś takiego? To jest DC jest chyba, nie? Czy mówisz jeszcze o czymś innym? Bo ja to kojarzę, że to jest tak jakby mocno promowane. To chyba na Netflixie jest.
Take him outside. Grundy dig hole.
Sinestro trochę jak Thanos wygląda.
Grundy bury.
No, trochę tak. Trochę tak, masz rację. W tej grze tak, no. Mi też do niektórych postaci jest ciężko się jakby przyzwyczaić w tej grze, bo mam głównie obraz
He was right. This isn't what we signed up for.
z filmów, nie? Aktorów.
We did our job. We eliminated crime.
Bo ja DC mniej
Billy wasn't a criminal, he was a
A casualty of war.
ogarniam. Takie podstawy raczej.
Acceptable loss.
Acceptable?
O wiele bardziej Marvelowy ja jestem, akurat wolę Marvela niż DC.
I let myself believe we were making things better.
Dobra, czekajcie, zamknę okno, bo już trochę piździ.
But we're not. I can't do this anymore. I'm done.
We have a death wish? There is no done.
Maybe not for you. Goodbye, Hal.
Dobra jest to.
You can't leave.
Oho, dobra, Flash.
Barry, don't make me do this.
Pamiętam, że grałem w jedynce Flashem. O, dobra. Jakiego dasha ma fajnego. Ale dasha ma mocarnego. Dobra, ale co tu masz potem? Czekaj, co on ma? Bum, bum, bum i co? Za szybki jest. Flash jest za szybki, czat.
Too fast for you.
Dobra, czekajcie, lista ruchów. Light, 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 medium, light, light, heavy. Light, light, medium, light, light, medium, light, light, medium, light, light, medium. O, dobra, tego kika pamiętam. Że mogłeś robić wiele razy.
You didn't give me a choice, Hal.
Hey, what you do to boss man?
To robić szefowi, <laughs> ale młotek.
Grundy smash little red man.
Don't try it, Grundy.
Grundy. Light, light, medium i ten kopniaczek. O, to był launcher. To był launcher, ten kopniak.
I'm that bad.
W EX-owej wersji. A. O.
Grundy not like you!
You're gonna need backup.
Dobra, nic nie robię, żeby nie tracić paska. Już i tak raczej nie wygram tej interakcji, mam mniej pasów od niego. O, shit. No tu chyba dało się spamować. Tak, tutaj dało, w tym trybie dało się jakieś super kombinacje robić, pamiętam. Bang. Że wtedy mogłeś, był spowolniony czas, Flash był szybszy i mogłeś inne kombinacje robić, no.
Never was a big zombie fan.
W tym jakby aktywowanym trybie, tylko on bardzo krótko trwał.
Time for a detour.
Oglądałeś, Westian, seriale o Flashu?
Those I've gathered here are the elite, the best and bravest soldiers this planet offers.
Bo ja w sumie pamiętam, że kiedyś miałem moment, że chciałem zacząć, ale potem poczytałem w necie, że niby takie sobie i że niby efekty specjalne w niektórych sezonach były do dupy i w sumie nigdy nie obejrzałem.
Yours is a heroic mission. It requires that you transcend your humanity, embody the highest One Earth principles.
Ale sama postać Flasha mnie mega interesuje.
Obedience, order, control.
Szczególnie te różne warianty. Nie wiem, czy to jest w serialu aktorskim zawarte, ale te warianty Flasha mi się podobają.
Those who defy the High Counselor's commands, they will be executed without qualm or hesitation.
Gdzieś tam widziałem je czasami w komiksie, czy tam na jakichś grafikach.
Man loves to hear himself talk.
Firing squad, assemble!
Assemble. Avengers Assemble.
I don't think so.
Do czwartego sezonu super, okej. Czyli nie ma takiej tragedii, jak mówią. Jak ktoś lubi superbohaterów, to warto.
Now then, Sinestro, enough talk.
<laughs>
Yes, quite enough.
Kurde, te moce Green Lanternowe to są superanckie według mnie. Taki potencjał ma ta, ogólnie to uniwersum Zielonej Latarni.
Desertion, Flash? Poor timing, don't you think?
You're right. I should have done this sooner.
<laughs> O! Nice. Supergirl i Green Arrow się fajnie ogląda. A Supergirl to jest tam ta aktorka, co jest w tej kinówce, czy tam jest inna aktorka? Inna, okej. Czyli trochę pomieszali klasycznie. To nie siądzie chyba. O, nie było filmiku, bo zginął. Superman też inny. No to, że Superman jest inny, to ja wiem. Supermanów to w serialach chyba ze 4 jest, co jak nie więcej.
Can't leave you just lying there.
I to tylko w tych nowych wersjach, a jeszcze są stare seriale czy filmy z Supermanem, nie? <laughs> To Superman, no to są jakieś jaja. To się zgodzę, że tam jest milion wersji.
Now to warn the insurgents.
What do you think, pretty bird? Perfect as always?
W sumie to jest 10.
My God, Ollie, is that you?
chapter, zaraz się obstawiam skończę.
In the flesh.
Zostanie 11 i 12. To możemy dzisiaj skończyć.
Where's Batman? My Batman.
He's off somewhere not being a murderer.
Oh, come on, Ollie. You know you can't hit me.
Wasn't trying to.
Legends of Tomorrow nie polecasz? Ja w ogóle Green Arrowa oglądałem.
Gotta think fast to be fast.
Jak to wychodziło tam wiele, wiele lat temu. Ale to sezon czy dwa tylko widziałem. Okej. O, nice. Let's go. No to ten Green Arrow mi się podobał, no tylko to było lata temu, nie? On blokuje. Da się to ukarać.
Heads up!
Ej, skancelował mi Ultimate'a, widzieliście? On zrobił Ultimate'a. Zadziałał z opóźnieniem, ja zrobiłem Ultimate'a i mój skancelowało. Dobra, nie ma co się bawić. Leżymy. Powinienem więcej jumpów robić, żeby używać tego skoku. Bo ja mam problem z tym skokiem, nie?
That's enough, Ollie. I'm on your side.
Na hitboxie. To jest najgorsze.
I need you to listen to me.
Najgorsza rzecz do nauki.